Witam Was serdecznie. Słuchajcie, troszeczkę nie w temacie orbitreków, bieżni czy rowerów treningowych, ale podejmiemy dzisiaj sprawę kuny, bo walczę od miesiąca z kuną, która niszczy mi samochody. Chodzi tutaj, słuchajcie, o dokładnie, ciach, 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 pod maskę wchodzi, przecina kable, robi sobie bufet, bo pełno jedzenia jest, jakieś chleby inne pierdoły i od tygodnia tej kuny nie ma, a naprawdę próbowałem już wielu rzeczy i tańszych, i droższych i zaraz Wam pokażę, co mi pomogło. Zacznę od tego, co w tym samochodzie było już zainstalowane. Tutaj mamy kostki z domestosem. Raz, dwa, nic nie dały. Sierść psa podwórkowego, owczarek niemiecki, słuchajcie, wyczesany, mieszka na dworzu, też nic to nie dało. Słuchajcie, jeszcze kupiłem taki odstraszacz. Ja go teraz zainstalowałem tak, że jakby daje dźwięk do góry. Był wcześniej zainstalowany inaczej, tylko odłożę te swoje przyrządy. Był wcześniej zainstalowany tak, że on był zwrócony, ten element, do dołu silnika, tak żeby, tak jak opisuje producent, tak, czyli w momencie, kiedy zwierz chce sobie tutaj wejść od środka, no to wtedy te dźwięki mają przestraszyć zwierza, w tym wypadku kunę. Niestety to w ogóle nie działa, nie pomaga. To są przyrządy, które mi pomogły. Są to takie alarmy na ruch. I teraz tak, jeden instaluję sobie tutaj, no bo kun może wejść sobie o tędy. Drugi instaluję sobie, czy to będzie widać? O, mniej więcej tutaj, zobaczcie, tak samo jak ta kuna wchodzi, to od razu ją wyłapuje ruch i zaczyna to wszystko piszczeć tak naprawdę. Czyli mamy tak, tutaj mamy jeden, tutaj mamy drugi i teraz plus tych czujników jest taki, że zobaczcie, możemy sobie go uzbroić z pilota. Raz, tutaj, tym samym pilotem, dwa. I teraz tak, czekamy, aż to się uzbroi, czyli w tym wypadku zamykamy sobie maskę i to jest o tyle upierdliwa rzecz, że nie każdy sobie na pewno może na to pozwolić, bo zobaczcie, to jest tutaj w takim mniej więcej terenie i mogę sobie pozwolić, nie mam tak naprawdę sąsiadów i mogę sobie pozwolić na to, żeby te alarmy wyły. One wyją tam bodajże, jeżeli tam jak się kuna pojawiała 15, może z, nie wiem, 20 sekund i się te alarmy wyłączają i znowu przechodzą w czuwanie. Także o, poczekajcie, bo już wykryło ruch i posłuchajcie.
Taki dźwięk. Tutaj też jak kuna wejdzie, zaraz wykryje ruch. O, świeci się na czerwono, zaraz będzie wyło. Bardzo tanie rozwiązanie, bo jeden taki czujnik kosztuje około 30 zł. Jest na baterię. Te baterie wytrzymują już naprawdę ponad tydzień. I tyle, słuchajcie, jak na razie 1-0 dla mnie, jeżeli chodzi o kunę. Mam nadzieję, że ona już się przestraszyła na tyle, że już nigdy tutaj nie będzie wchodziła. Ja cały czas wracam niestety z pracy i wkładam sobie te czujki jakby do komory silnika, żeby nie daj Boże, jak ona tylko wejdzie, to żeby po prostu to wykryło, ale komary straszne i tą kunę jakby odstraszyło. A i jeszcze jedna rzecz, jaką testowałem, to kupiłem taką specjalną siatkę, którą wkłada się, jakby najeżdża się oponami na nią, ale ona też nie działała. Ja zaraz Wam pokażę, o jaką dokładnie siatkę mi chodzi. Dokładnie to jest taka siatka, ona kosztowała chyba z dostawą około 130 zł. No i nic to nie zadziałało. Kuna dalej wchodziła do auta, a teraz już nie wchodzi.